Z emocjami sobie nie potrafiłem poradzić. Byłem taki, można powiedzieć, nadpobudliwy, nerwowy.
Problemem jest rozmiar mięśni.
55 w łapie to nawet na sterydach.
Tak, no właśnie. A to nie ciężko mu się psychicznie pogodzić z utratą tej masy mięśniowej.
Połowa nie ma. No.
Ja powiem na przykład na swoim przykładzie jakiś...
Szczerze sam miałem kilka skutków ubocznych. No okazało się, że moja gospodarka hormonalna jest tak rozpieprzona, że...
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o... Jest ze mną Michał Karmowski, jak zawsze.
I tu jest Radek Słodkiewicz.
I dzisiaj poruszamy bardzo ciekawy, mam nadzieję, temat, a mianowicie problemy przy braniu środków dopingujących, przy braniu sterydów i oczywiście skutki uboczne. Spotkałeś się z czymś kiedyś takim jak skutki uboczne po braniu sterydów? Nie wiem, u siebie czy u jakichś...
No szczerze, szczerze sam miałem kilka skutków ubocznych, a nie ukrywam, że od jakichś 3 lat, z racji tego, że opublikowałem kiedyś taki obszerny materiał na YouTubie odnośnie właśnie skutków ubocznych, pisze do mnie naprawdę cała masa ludzi, mężczyzn, kobiet, bo mają problemy ze swoimi facetami i chcą się dowiedzieć, co zrobić, żeby jakby zniwelować właśnie te wszystkie skutki uboczne, nie? Także no ja mam dość spore doświadczenie.
Ale jakiego typu? Jakiego typu?
Znaczy z takich rzeczy, które ja miałem, to ja miałem przede wszystkim po klenbuterolu, można powiedzieć, zrytą banię. Nie byłem w stanie racjonalnie myśleć, chodziłem roztrzęsiony, miałem palpitację serca, środek długo działający, który no, jest używany głównie w cyklu przygotowawczym do zawodów. Po trenbolonie miałem też różne takie dziwne sytuacje, że z emocjami sobie nie potrafiłem poradzić. Byłem taki, można powiedzieć, nadpobudliwy, nerwowy, rozdrażniony. No a później jak już...
No teraz się jeszcze mówi, teraz troszeczkę ludzie są bardziej też świadomi, że trenbolon między innymi działa bardzo negatywnie też na jelita, nie? Na cały układ pokarmowy, co by się zdawało, że dziwne, bo mimo, że jest środek do wstrzykiwania, to jednak
Tak. No i właśnie o tym też chciałem powiedzieć. I w bardzo dużej mierze te wydęte brzuchy, które są na zawodach, oczywiście to nie dopada każdego, słuchajcie, bo tutaj musimy też powiedzieć na samym początku tego materiału, że skutki uboczne nie dopadają jakby każdego, kto bierze sterydy, kto bierze doping, to tak samo jak z innymi skutkami ubocznymi różnych tabletek, substancji, które się przyjmuje w jakimś tam celu. Natomiast no, ja mam takie wrażenie, że jednak są takie środki, które powodują, że tych skutków ubocznych jest więcej albo dotykają one większej ilości osób, które biorą. I ja właśnie z takich skutków ubocznych też miałem to, że miałem bardzo duże problemy z jelitami, które udało mi się, słuchajcie, dopiero można powiedzieć zażegnać po chyba 3 latach po odstawieniu trenbolonu.
Że doszedłem do ładu z moimi jelitami i jakby w ogóle z całym układem trawiennym, nie? Ale z takich rzeczy jeszcze to jakby u mnie najgorszą taką chyba sytuacją to był aspekt psychiczny, kiedy już powiedziałem, że nie będę więcej startował w zawodach, a podczas jakby no tej mojej kilkuletniej przygody ze startami były ewentualnie mostki, które też jakby nie trwały za długo, to w momencie, kiedy wiadomo, no powiedziałem sobie, że odstawiam i no chciałbym żyć normalnie, no okazało się, że moja gospodarka hormonalna jest tak rozpieprzona, że musiał mi pomóc androlog i trochę też zajęło, dopóki nie ustaliliśmy odpowiedniej dawki hormonalnej terapii zastępczej, na której jestem praktycznie no, cały czas i jestem na nią skazany, myślę, do końca życia, bo te hormony no, są po prostu... Mój organizm nie produkuje tak hormonów, jak powinien produkować i cały czas przyjmuję zewnętrzny testosteron, żeby po prostu ten układ mój hormonalny był w homeostazie. Ale z takich jeszcze tutaj powiem rzeczy, które myślę są jakby najgorsze z punktu widzenia psychicznego, przynajmniej z mojej takiej prywatnej opinii, to było to, że w momencie, kiedy już nie miałem tego celu takiego startowania w zawodach, więc ta sylwetka też nie musiała wyglądać super. Wiecie, no przez kilka lat jesteście przyzwyczajeni, że mięśnie się fajnie pompują na treningu, że ogólnie no jest dobrze, jest ta siła, jest wytrzymałość i później mimo tego, że trzymacie dietę, że trenujecie tak jak trenowaliście, co jest oczywiście błędem, bo nie można trenować tak ciężko bez, jak było na dopingu, to ta sylwetka i tak się pogarsza i ten aspekt psychiczny, myślę, jest najgorszy dla każdego, kto też ma w sobie taką wolę wygrywania zawodów i wygrywał kiedyś zawody, że mimo tego, że coś robicie na 100% wewnętrznie, no to wy swoje, a ciało swoje, niestety, nie?
Przez cały czas.
I ta psychika mocno cierpi.
No tu masz rację, bo to się często jakby spotyka właśnie u wielu takich byłych zawodników, że właśnie jak już potem przychodzi ten okres, że już stwierdzają, że nie będą startowali, bo nie wiem, bo zdrowie, bo już ich to nie jara, bo jakieś kontuzje i tak dalej, i tak dalej. Czy też jakby w moim przypadku, no to wiadomo, że nagle jest jakby taka troszeczkę luka, nie wiadomo co z sobą począć. No i wiadomo, że ktoś, kto był przyzwyczajony zawsze do jakiejś wielkiej masy mięśniowej, ciężko mu się psychicznie pogodzić z utratą tej masy mięśniowej.
No.
Ja powiem na przykład na swoim przykładzie, że akurat mi to przyszło dosyć łatwo, pozbycie się tej masy mięśniowej, bo gdzieś tam przy okazji pojawiła się trochę jakby taka inna zabawa. Ja tam trochę gdzieś tam zacząłem sobie robić te sporty walki i powiem szczerze, że tak nawet niezauważalnie przeszedłem do tego mniejszego rozmiaru i mi to nawet pasuje. Więc ja akurat czegoś takiego nie doświadczyłem, że nie wiem, że ubolewam nad tym, że jestem mniejszy i tak dalej. Że nawet myślę, że mega jakby ten taki zastępczy sport wypełni mi tą lukę W tym braku, że tak powiem, tej masy mięśniowej i myślę, że to jest pod tym kątem naprawdę super, nie? Więc masz rację, że bardzo często jest tak, zresztą kiedyś pamiętam też, jak startowałem, to było, może tak, za pierwszym razem, jak zrobiłem taką super formę, pamiętam, w 98 roku zrobiłem naprawdę super skrajnie taką dociętą sylwetkę, miałem prążki na pośladkach pierwszy raz w życiu, no to potem wiadomo, że nie dało się tego utrzymać i pamiętam, że jak mi się zaczęła pogarzać ta forma, to dostawałem takiej lekkiej paniki, tym bardziej, że nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzić.
Pogarszać forma.
I pamiętam, że to był pierwszy taki okres, ale taki chyba jedyny okres w życiu, że naprawdę no, próbowałem walczyć o to, żeby to wróciło, a to nie dało rady, bo chciało mi się jeść, bo to, bo tamto, tu nie chciałem się głodzić, więc faktycznie było pod tym względem ciężko, nie?
Nie dało rady.
Natomiast później jakby nauczyłem się tego procesu, że nie może być zawsze najlepiej i gdzieś tam jakby godziłem się z tym, a nawet pamiętam, że w tych ostatnich moich startach to nawet już czekałem po zawodach, żeby się po prostu najeść, sobie odpuścić i nawet, że tam gdzieś tam mnie podlało, czy coś nie robiło większego problemu.
Najeść.
Ale faktycznie wiem, że wielu chłopaków, którzy właśnie kończy gdzieś tam karierę taką sportową, ma problem właśnie z takim utratą tkanki mięśniowej, głównie psychicznej, żeby się jakby z tym pogodzić, z tym, że ten obraz w lustrze nie jest taki, do jakiego byliśmy przyzwyczajeni, nie?
Właśnie wiesz co, u mnie to nie było, że jakby ja za wszelką cenę chcę utrzymać masę mięśniową, tylko ja miałem zawsze fobię tej formy. Jakby u mnie było w drugą stronę i na przykład to, że teraz tam ważę 112 i jestem dużo szczuplejszy, ogólnie no, w rzeczach wyglądam jak zwykły, normalny koleś, który ma po prostu 1,82 m wzrostu i może coś tam trochę się rusza, to mi się żyje świetnie.
A, no. No bez przesady, no. <laughs> Trzeba 1,80 m wzrostu, 112 kg to jest grubasem.
Mi się żyje naprawdę świetnie i nie mam w ogóle problemu z tym, że nie mam masy mięśniowej.
<laughs> Jak normalnie.
Natomiast jakby zajęło mi dużo czasu, żeby też uświadomić sobie, uzmysłowić, że odtłuszczone ciało można uzyskać bez dopingu, że jakby to jest kwestia tylko twojego podejścia, diety, konsekwencji w tym, co robisz, ale to miałem też wypracowane, bo startowałem w zawodach jakby i cały proces, to co rozmawialiśmy już na poprzednich materiałach, szykowania się do zawodów, konsekwencji jakby też było dużo łatwiejsze.
Tak.
Natomiast, no mówię, kiedy odstawiasz i to ciało, no niestety podlewa się trochę wodą i ta skóra traci takie napięcie na tych mięśniach, no to masz wrażenie, że po prostu robisz się gruby, tłusty i dla mnie to było najgorsze. Nie to, że tracę mięśnie i jakby no w ogóle nie mam teraz z tym problemu, bo teraz mi się żyje świetnie.
Wiesz, to byliśmy, kurczę, na dwóch skrajnych, że tak powiem, biegunach, bo ja wolałem zawsze, no mógłbym być nawet podlany, ale żeby trochę było więcej tych mięśni, gorzej mi się patrzyło na wagę, jak mi te cyferki spadają w dół, nie? To gorzej. Nie? Wolałem zawsze być nawet troszeczkę podlany, ale żeby tych mięśni było więcej, nie? <laughs> No.
Ale z takich jeszcze jakby ogólnie skutków ubocznych, to muszę powiedzieć, że po właśnie publikacji tego materiału tam kilka lat temu odnośnie skutków ubocznych, zaczęło do mnie pisać całkiem sporo facetów właśnie w wieku 35-40 lat, że mają nawet kilkunastoletnią przygodę ze sterydami, gdzie nie startowali w żadnych zawodach. No ale uświadomili sobie, że no jednak już PESEL robi swoje i że chcieliby chyba trochę odpuścić i z treningami, i jakby z ciągłym wbijaniem tej igły w tyłek. No i pojawiają się naprawdę takie, powiem wam, straszne jakby gdzieś tam przykłady tego, jak mocno można później sobie nie poradzić psychicznie, zwłaszcza jak ktoś latami wbija na przykład dekadurabolin, nie robiąc żadnych przerw, czy w ogóle wysoko te anaboliczno-androgenne środki, gdzie później trzeba brać jakiś Symex, jakiś Dostinex na zbicie prolaktyny. I sam mam w otoczeniu takiego, można powiedzieć, dobrego kolegę, który no niestety skończył w zakładzie psychiatrycznym, bo nie poradził sobie jakby no, ze skutkami ubocznymi w sensie psychicznymi, nie? Że miał tak bardzo rozchwiany jakby nawet system własnej wartości, że z faceta, który kiedyś chodził, wiesz, jak to się mówi, tak, później nagle bał się wychodzić z domu, bo miał obsesję, że wszyscy na niego patrzą, jakieś stany lękowe. To było też połączone jakby z tym, że przyjmował duże ilości efedryny wcześniej, żeby robić hardkorowe treningi i myślę, że tam jakby w ogóle rozpieprzony cały układ nerwowy, hormonalny, to się wszystko razem połączyło też z nie najlepszą genetyką, której no niestety nie miał i takie słabe ogniwo gdzieś tam dało znać o sobie, nie? Że
A propos tej efedryny też kiedyś był taki zawodnik, ale już nie będę mówił jaki, bo to był taki zawodnik, który w moich czasach był takim dosyć dobrym zawodnikiem. Ja też miał właśnie, bo kiedyś ta efedryna ogólnie była legalna, więc tą efedrynę się brało tam gdzieś przed treningiem czy coś.
tak. Ona była chyba do 2003 roku legalna, mi się wydaje, tak coś, jak pamiętam, sięgam pamięcią.
No to miałem takiego znajomego, który bardzo dużo tej efedryny brał. On też zawsze wycięty i tak dalej, ale że tak powiem cały czas taki naspidowany i chyba też mi się wydaje, że sam w sobie był taki trochę nadpobudliwy, taki temperamentny gościu, cały czas się ruszał to i tak dalej. I on właśnie też skończył właśnie w domu wariatów, bo gdzieś coś tam się, że tak powiem, przesypało chyba i uszkodziło, nie?
Czy wiesz, i właśnie to jest, myślę, taki problem ogólnie teraz tych czasów, że
Można powiedzieć, że te środki jakby nie tylko wpływają jakby na te wewnętrzne sprawy, bo wiadomo, że gdzieś tam układ sercowo-naczyniowy, że gdzieś tam te poziomy hormonów i tak dalej, ale też właśnie bardzo mocno wpływają na głowę, nie?
na głowę, oczywiście, że tak. I słuchajcie, ale to jest wszystko razem połączone, bo to jest tak, jelita to drugi mózg, dobrze o tym wiemy, nie? Więc jeżeli przyjmujecie środki, które wpływają na pogorszenie się jakby no, pracy jelit, to jest gorsze samopoczucie psychiczne. Do tego bardzo wiele osób bierze środki, które są wysokoanaboliczne, ale też androgenne, które ciągną można mocno powiedzieć wodę, które są, do których potrzeba używać antyestrogenów, ale oni tych antyestrogenów nie używają. Albo używają w takich dawkach, że zbijają po prostu i estradiol, i prolaktynę do zera, co oczywiście nie jest dobre, bo to wszystko później się też odbija na głowie. I myślę, że później taka właśnie ta rozchwiana gospodarka hormonalna, że raz jest euforia, raz jest mega dolina, kiedy jest mega dolina, nie wytrzymują jakby tych niższych dawek, czy mostka, czy w ogóle odstawienia i za chwilę jest sięganie, dobra, to skrócę sobie ten okres, kiedy miałem nie brać z 4 tygodni do 3. No i tak naprawdę wychodzi na to, że latami ktoś jest na sterydach, nie?
Cały czas jest tak, na bombie, tak, dokładnie.
A no niestety, no.
A jeżeli chodzi jeszcze o takie skutki uboczne, no, które ja generalnie głównie u siebie jakby zaobserwowałem, to ja tam, jeżeli chodzi tak o głowę, to jakoś tak szczególnie nigdy nie widziałem żadnych jakichś problemów takich jakichś tam, nie wiem, depresyjnych i tak dalej, co wiem, że się często zdarza. No jedynie tak jak też wspomniałeś, ten klenbuterol na mnie działał tak, że byłem po prostu poddenerwowany i no i generalnie wszystko mnie denerwowało, nie szło się ze mną.
Taka wewnętrzna irytacja nie wiadomo skąd.
Co ja jestem ogólnie tak z natury taki spokojny i takim pogodnym człowiekiem i tam, że tak powiem, nie mam problemu z ludźmi, lubię ludzi i tak dalej, to tutaj faktycznie były takie końcówka przed zawodami, było mi ciężko nawiązać, <laughs> że tak powiem, jak nić porozumienia, nawet z takimi najbliższymi osobami. Natomiast największy problem, jaki ja widzę, związany ze stosowaniem właśnie środków, to są kontuzje. Ja niestety tych kontuzji miałem dużo.
No.
Myślę, że moje ciało nigdy nie było stworzone tak w sposób naturalny do tego, żeby się szarpać z ciężarami.
Z ciężarami.
Ja wiadomo, mam drobne stawy i tak dalej. I to z jednej strony plusem na scenie było, bo się wydawało, że to jest większe, no ale niestety miałem większą podatność na urazy, bo ta siła, którą miałem, była oczywiście za duża w stosunku do tego, co moje ciało mogło znieść. Stąd też no, naprawdę cały szereg najróżniejszych kontuzji, które w życiu doznałem, są w moim odczuciu głównie przez to, że trenowałem za ciężko na moje właściwości, tak, znaczy moje możliwości takie fizyczne, nie? Więc tutaj no niewątpliwie ta mądrość, że tak powiem, do trenowania była trochę wyparta przez czucie się takim nadczłowiekiem, nie?
No tak.
Więc no, to jest też, bo to też jest problem, no nie ma co gadać, słuchajcie, jak ktoś trenuje naturalnie cały czas, to wiadomo, że nigdy nie będzie się szarpał z takimi ciężarami, jak ktoś trenuje nienaturalnie. No i wiadomo, że ta siła tych mięśni rośnie znacznie szybciej niż siła ścięgien, stawów i tak dalej. Stąd też tych kontuzji jest naprawdę dużo, szczególnie jeżeli ktoś lubi ciężary i lubi się, że tak powiem, tak jak ja, chociaż trochę poszarpać, więc no zresztą mamy dużo takich kulturystów, nie?
No ale słuchaj, ja też miałem całą masę kontuzji, no nie oszukujmy się, że...
To Coleman na przykład można powiedzieć, no to jest idealny ten, on widać było, że ta genetyka jakoś tam, nie wiem, przetrwał i wszystko jest z nim okej, żyje, ale no jest niestety
No i właśnie on jest chyba najlepszym przykładem, tak, przykładem tego, że słuchajcie, ja porównuję jakby też wiele aspektów do takich naszego zdrowia, czy ogólnie treningu, czy nawet diety.
pozrywany, nie ma takiego drugiego chyba.
Za małolata możemy jeść praktycznie wszystko, metabolizm działa fajnie, możemy spać po 4 godziny, wstajemy, robimy trening, gdzieś idziemy na imprezę, wstajemy znowu, robimy trening i jakoś to wszystko fajnie działa. To jest tak jak z kupnem nowego, mega fajnego samochodu z salonu. Możecie jeździć na początku 200 km na godzinę i wpadać w dziury, nic się nie stanie, no ale przychodzi ten moment, kiedy po prostu najpierw sypie się jedna rzecz drobna i od tej drobnej rzeczy, tak, zużycie materiału, później się sypie wszystko i nagle w ciągu roku się okazuje, że trzeba kupić całe nowe auto, tylko że organizm to nie samochód i nie da się wymienić ręki czy nogi, czy kręgosłupa, jak w moim wypadku, no tylko trzeba z tym żyć, nie?
Zużycie materiału, tak.
I to jest najgorsze. I myślę, że tutaj sobie wiele osób, które chce sięgnąć po doping, nie zdaje z tego sprawy, ale też nie zdają sobie sprawy ze skutków ubocznych dlatego, bo w tej chwili jest cały wysyp młodych takich adeptów kulturystyki, którzy mówią, że oni mają po 19-20 lat i mówią, że są po drugim, po trzecim cyklu, że jest świetnie, że a wystarczy tylko coś tam się później odblokować. Oczywiście nie na zasadzie, że idę do lekarza i na podstawie badań dobieram rzeczy, które pozwolą mi przywrócić układ hormonalny do równowagi, tylko taka standardowa rozpiska z internetu, wszyscy to samo.
Tak.
Pregnyl, jakiś tam tamoxifen, trochę jakiegoś innego antyestrogenu i będzie ok.
Tak.
Nie jest ok. Słuchajcie, to jest tak, że każdy z nas ma nieco inne poziomy hormonów względem siebie i to jest to, co Radek mówił na poprzednim materiale, chyba z 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu, że najważniejsze jest, żeby w ogóle, jeżeli ktoś wpada na taki pomysł, czego, no mówię, ja generalnie odradzam, to żeby zrobić na początku sobie badania, żeby wiedzieć, do jakiego później poziomu, tak, jeszcze przed braniem dopingu, żeby wiedzieć później, do jakiego poziomu hormonów i do jakiego poziomu homeostazy my powinniśmy się zbliżyć, bo czasami jest tak, że jest ktoś, kto ma cały czas testosteron w dolnej granicy, ale względem na przykład estradiolu, prolaktyny, to jest wszystko ok, on się czuje dobrze, ma właściwy popęd seksualny, to libido jest ok, zdrowie psychiczne jest ok i później się okazuje, że na przykład, nie wiem, ktoś przez jakiś tam dłuższy czas bierze, odstawia i mówi nie, ja muszę mieć testosteron w górnej granicy, co dla niego w ogóle nie jest naturalnym jakby poziomem, nie?
Jeszcze na czysto. Do czego dążyć? Nigdy nie miał.
Nigdy nie miał takiego testosteronu.
Nigdy nie miał, tak. No to wiadomo, że mu nie wróci do tego, więc to też nie ma się co tam tym przejmować, tylko właśnie starać się wypracować to, co było wcześniej. To jest najważniejsze, nie? Dlatego ogólnie bardzo ważna jest taka profilaktyka i badania, tak powiem, takie, które będziemy robili sobie, monitorowali, co się dzieje i przed cyklem, i w czasie oczywiście cyklu, żeby też się wszystko super strasznie nie rozjechało. No i wiadomo, że warto to robić. Słuchajcie, za moich czasów na przykład teraz jest bardzo popularne, że się robi mostki, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że ktoś bierze Robi jakiś cykl, a potem robi mostek, czyli dalej bierze cykl.
Dalej bierze.
Natomiast za moich czasów, być może to było też dobre, zawsze było tak, że ja po zawodach zawsze schodziłem na 4 miesiące ze wszystkiego.
Całkowicie.
I nie brałem przez te 4 miesiące nic. I powiem szczerze, że przez 3 miesiące to mi się wszystko super trzymało, wiadomo, trochę tego nabicia brakowało to i tak dalej, ale generalnie wszystko się trzymało. Ten ostatni miesiąc, czwarty, to pamiętam, że to było takie troszkę gorzej, ale dzięki temu myślę, że te 4 miesiące dawały mi taki okres, że jakby to wszystko wracało do normy.
Do normy.
Mimo że kiedyś nie było jakby popularnych tych badań i tak dalej, jakieś tego się nie robiło, to jednak jakby nie było, ja już gdzieś tam czułem się, że po tych 3 miesiącach, że jest inaczej. No i potem faktycznie, że kolejne 8 miesięcy, ja zawsze startowałem jakby w jednym sezonie, nigdy nie startowałem tak, znaczy kilka razy tylko tak startowałem tak, że na wiosnę i na jesień, ale przeważnie zawsze startowałem na wiosnę. No więc ten okres przerwy dawał mi naprawdę bardzo dużo i myślę, że to jest to, czego teraz brakuje, bo to jak właśnie ty powiedziałeś, że niektórzy robią 4 tygodnie przerwy, niektórzy robią 3 tygodnie przerwy, a tak naprawdę te 3-4 tygodnie przy długich środkach to wcale te środki nas nie opuszczą, tego naszego organizmu i tak naprawdę to jest nic.
To jest nic.
Nie jesteśmy w stanie wrócić do normy po 3-4 tygodniach, jeżeli bierzemy długie środki, bo one cały czas jeszcze są w nas i generalnie wpływają negatywnie i nas blokują cały czas, więc sama przerwa od sterydów to nie jest to, o czym my mówimy, czyli jakby powrót do takiej normalności sprzed cyklu. To na pewno nie wystarczy.
A powiedz mi, bo też widziałem dość sporo pytań, czy uważasz, że bez brania czegokolwiek jesteś w stanie, czy ktoś jest w stanie osiągnąć bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej i dobrze wyglądającą atletyczną sylwetkę, czy no, wiąże się to zawsze z przyjmowaniem jakichś środków?
Słuchajcie, ja jestem pewny, bo mam wielu też zawodników, znaczy może nie zawodników, klientów, którzy zrobili super odtłuszczoną sylwetkę i wyglądają bardzo dobrze w sposób zupełnie naturalny. Oczywiście problemem jest rozmiar mięśni, nie? Bo to jest, jakby nie było, no, nikt mi nie powie, że będzie miał 55 w łapie, z żyłą na łapie.
No nie. 55 w łapie to nawet na sterydach.
Tak, no właśnie, no to niech będzie, że 50 w łapie.
Połowa nie ma.
Będzie miał w dobrej formie, bez środków. No i to jest, no może jakieś tam friki genetyczne gdzieś tam są, ale ja takich nie spotkałem. Natomiast jeżeli chodzi o dobry wygląd, odtłuszczoną sylwetkę i tak, żeby było widać na mięśnie, to jak najbardziej. Słuchajcie, to tak naprawdę ten niski poziom tkanki tłuszczowej wręcz będzie sprawiał wrażenie, że jesteśmy więksi, że mamy więcej mięśni. Nie trzeba nawet tych mięśni mieć aż tak bardzo dużo. Jak tylko pokryją się one tłuszczem, to już człowiek wygląda zupełnie normalnie.
Gorzej.
Nawet nie może być tak, że zupełnie normalnie, a nagle jak się odtłuści, się okazuje, że wygląda całkiem dobrze.
Tak.
Dlatego jeżeli ktoś nie chce budować jakiejś wielkiej masy mięśniowej czy coś, no to wiadomo, że jasne, że się da odtłuścić. Ja to nawet powiem w ten sposób, że mi się wydaje, że sterydy są nie po to, żeby łatwiej się odtłuścić. Są po to, żeby zachować więcej mięśni.
No.
Czyli dzięki temu w czasie takiej redukcji na koniec mamy więcej mięśni, jesteśmy więksi. Natomiast jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, nie ma z tym problemu. Znam mnóstwo przykładów, które w sposób właśnie naturalny osiągnęły super sylwetkę.
A ja oczywiście nie bez kozery ciebie zapytałem, bo
A słuchaj, no ja w ogóle startowałem na zawodach kiedyś w sposób naturalny. Jak miałem 16 lat, zacząłem w ogóle trenować, wystartowałem na pierwszych zawodach. To ja nawet nie wiedziałem, co to są sterydy.
co to są sterydy?
Słuchajcie, oczywiście wiadomo, że byłem chudy, tam ważyłem chyba 70, nie wiem, 6 czy 9 kg. A moja taka największa waga, taka na scenie, taka w super jakości, była tam 113,5 kg, więc wyobraźcie sobie, że byłem bardzo szczuplutki, ale przez to, że gdzieś tam zawsze miałem taką łatwość do spalania tkanki tłuszczowej, to jak tylko zacząłem trenować, to już się wydawało, że jestem trochę umieśniony.
Umieściony, no.
Więc jak najbardziej.
A ja mówię, ja nie poruszyłem tego tematu oczywiście bez kozery, bo mi można zarzucać wiele rzeczy, że bo jakąś tam przyzwoitą formę, jeżeli chodzi o poziom tkanki tłuszczowej mam. Tych mięśni nie mam za dużo, ale trochę ich też mam. I uważam, że przy obecnej wiedzy ogólnie, dostępie do informacji, do tego jak układać sobie plany dietetyczne, jak trenować, o tym też porozmawiamy w kolejnym odcinku, o treningach, to taką sylwetkę ja byłbym w stanie osiągnąć bez żadnego dopingu. Wiadomo, teraz jestem na HTZ-cie, ale jest to związane z moją przeszłością sterydową. Natomiast myślę, że te 112 kg, które mam teraz, przy takim poziomie tkanki tłuszczowej, przez te lata wszystkich treningów i mojej konsekwencji, gdzie nie odpuszczałem treningu, nawet dzisiaj przyjechałem szybciej, zrobiłem 45 minut cardio, bo to jest styl mojego życia.
Tak.
Wczoraj miałem też ciężki dzień w Warszawie, ale znalazłem 2 godziny, żeby się wyrwać na siłkę. Byłbym w stanie zbudować jakby przez te lata treningów i konsekwencji bez żadnego dopingu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma jakieś niedobory hormonów wynikające z dysfunkcji czegoś organizmu, czy nie wiem, ma nadczynność tarczycy, czy ma po prostu zbyt wysoki estrogen, który wynika też trochę z genetyki, ale również z jedzenia, bo to też musimy wspomnieć, że bardzo duży wpływ na to, jaki jest poziom estrogenów w organizmie, zwłaszcza facetów, wynika też ze złego odżywiania. I bardzo dużo młodych chłopaków ma teraz na przykład problemy z ginekomastią, którzy nigdy nie brali towaru, a mówią, że no, mają problem i muszą chodzić do lekarza, żeby coś im poradził, a zarzuca się im, że na pewno przybili jakiś hormon, czy wzięli teścia.
Tak.
To tak nie jest, słuchajcie. Mamy przetworzone jedzenie, mamy złe nawyki żywieniowe i to również wpływa wszystko na to, że te hormony mogą po prostu nie działać tak, jak należy.
Dokładnie. Więc Oczywiście ja też jestem za tym, że sylwetkę można budować w sposób naturalny, natomiast też pamiętajmy, że na wygląd sylwetki ma wpływ trening. I to, co powiem, co najczęściej widzę u siebie na siłowni, bo przecież wiadomo, że dużo ludzi przychodzi, to większość ludzi trenuje za słabo. I to nawet tych, którzy biorą sterydy. Dlatego te efekty tych sterydów u niektórych ludzi są słabe, bo słabo trenują, a wiadomo, że osoby, które są naturalami, po pierwsze muszą trenować inaczej niż osoby, które biorą sterydy, to raz, ale też trenują za słabo.
Tak.
I w moim odczuciu złymi systemami treningowymi, o których porozmawiamy sobie na pewno następnym razem.
W następnym odcinku. Słuchajcie, tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Zapraszamy Was do subskrypcji kanału. Oczywiście włączcie dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia o tym, że coś nowego pojawia się na kanale SFD. I co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.